Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Lubię Komiksy i zapraszam Was na maluteńki, kolejny zresztą unboxing zaległości, które postanowiłem sobie kupić, które są już niedostępne w sklepach, nie mam możliwości, żeby o nie gdziekolwiek poprosić, więc wyszukuję sobie gdzieś tam w odmętach internetu. No i znajduję, nieczęsto na Allegro, jedną z tych pozycji, nawet dwie, które tutaj są mi szczególnie bliskie. Zaraz Wam powiem dlaczego. Może najpierw zacznijmy rozpakowywać. Tutaj zastanawiam się, jak to najlepiej ugryźć, żeby nie uszkodzić opakowania. Chyba mi się udało. Widzę, jest dobrze mimo wszystko zapakowane, więc tutaj raczej nie muszę się chyba przejmować, że coś się uszkodzi. I są to, moi mili, dwie pozycje. Pierwsza pozycja jest to komiks Najdłuższy dzień przyszłości Lucasa Vareli. On został wydany przez Timof Comics jakiś czas temu, a z racji, że byłem na komiksowej Warszawie, miałem okazję poznać pana Lucasa, to stwierdziłem, że no fajnie byłoby się zapoznać z tą pozycją i naprawdę jeszcze chyba gdzieś jedna sztuka się uchowała, o ile dobrze pamiętam, w internecie, bo jeden sklep miał po prostu dwie ostatnie. Z tego co pamiętam, ona 49 zł kosztuje. Troszeczkę taniej mi się udało ją kupić i tutaj wyjmę. To jest z tego co chyba się orientuję komiks niemy. I tak mniej więcej on wygląda. Ja oczywiście z nim się zapoznam. Jeżeli byście chcieli coś więcej o nim wiedzieć, to jak najbardziej oczywiście jest to możliwe. I drugi komiks jest to Cudowny chłopak Billy, nieznany współtwórca Batmana od wydawnictwa Centrali. Także też chciałem ten komiks zdobyć. On jest w twardej oprawie, jest względnie cienki. Tutaj widzę 33,90, tutaj było 31,90, ale i patronat Batcave, moi kochani. No proszę, proszę, brawo. I tak jak no mówię, chciałem sobie nadrobić ten komiks. On w takiej formie jest zaprezentowany, ale no mówię, musiałem go mieć jako fan Batmana, więc moi kochani, to są te dwie pozycje, które zdobyłem, które sobie kupiłem, jeśli chodzi o zaległości. Także dziękuję Wam bardzo, że chcieliście chwilę ze mną pobyć, obejrzeć ten materiał. Oczywiście zapraszam na inne moje filmy na kanale. Wam oczywiście przypominam, że jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, możecie zasubskrybować kanał, napisać jakiś komentarz, polubić, udostępnić moje filmy. Strona internetowa, fanpage na Facebooku, oczywiście konto na Instagramie. Także dziękuję Wam, że tą krótką chwilę chcieliście ze mną pobyć. Tak wyglądają dwa komiksy, które sobie nabyłem. Was oczywiście zapraszam już niebawem na kolejne materiały. Także do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.